Witaj, to o czym teraz powiem, to jest moim zdaniem taki ciąg dalszy żenady, polsko-amerykańskiej żenady. Ona w Stanach ma twarz Donalda Trumpa, w Polsce taką swoją lokalną kopię w osobie Karola Nawrockiego. Dwie postacie, dwa ego, jedna metoda, ta sama. Robić politykę jak tani reality show dla tłuszczy, a bezpieczeństwo traktować jak rekwizyt do zdjęć. Bo co my dzisiaj widzimy? Trump, prezydent państwa, które ma, co tam ma, satelity, wywiad, analityków, pół świata na podsłuchu pewnie, słyszy od Putina historię o rzekomym ataku dronami na jego rezydencję. I od razu się Trump odpala. Najpierw mówi, że był bardzo zły, oburza się na sam pomysł takiego ataku i daje do zrozumienia, że w tak delikatnym momencie, chodzi oczywiście o negocjacje, gdzie najpierw, przypomnę, rozmawia Trump z Putinem telefonicznie, a potem idzie do stołu negocjacyjnego z Zełenskim, że to taki atak się nie powinien wydarzyć. A zapytany o konkrety mówi, że dowiemy się. I powiem wam, dobrze, że Trump nie bierze sobie na głowę więcej, bo chyba wystarczy, że, nie wiem, przejmuje się rzekomym atakiem na tę rezydencję Putina, gdyby jeszcze miał sobie wziąć na głowę to, że jego funfel z Moskwy prowadzi wojnę i taśmowo morduje kobiety, dzieci, mężczyzn, oj, to już by było za dużo, za dużo przejmowania się, a tak jakoś jest w stanie to ogarnąć. A jeśli lubisz nasze stany faktyczne i chcesz, żebym robił je dalej niezależnie, wesprzyj moją działalność, szczegóły znajdziesz w opisie. Witam w stanie faktycznym. Wiecie, co jest moim zdaniem najlepsze? Biorę to najlepsze w cudzysłów oczywiście, że Trumpa w tej sytuacji musi prostować polityk z jego własnego politycznego obozu, bo tak było. Republikański kongresmen powiedział wprost, najpierw Donald ustal fakty. No, przypomina oczywistość, którą każdy dorosły człowiek powinien mieć wgraną w system. Putin to kłamca. Tak? Putin to kłamca. No niech będzie. Putin to kłamca. To wcale nie jest antytrumpizm. To jest taka podstawowa higiena rozumu. Przejdźmy teraz do Polski, bo my tutaj nad Wisłą mamy swój odcinek tego serialu. Nazywa się Karol Nawrocki i jego rozmowa z Trumpem. Tu się zaczął teatr, który miał wyglądać jak dyplomacja, ale zaczął pachnieć bardziej jak tani PR-owy występ na scenie. Oficjalny komunikat mówi Dużego Pałacu. Rozmowa była ciepła i serdeczna, były życzenia, a potem było trochę poważnych tematów oczywiście, czyli relacje transatlantyckie, bezpieczeństwo regionu, rozmowy pokojowe, G20, gospodarka, energetyka, to wszystko już wiemy.
Brzmi państwowo, prawda? Tylko że w praktyce to, co sprzedaje otoczenie Nawrockiego, wygląda jak narracja. Patrzcie, mam telefon do Trumpa, jestem fajny, jestem ważny. Jakby bezpieczeństwo Polski zależało od tego, czy Trump akurat ma dzisiaj dobry, zły, czy może średni humor. I tu jest moim zdaniem sedno. Trump jest w Stanach postacią, która przecież dzieli, prowokuje, jedzie na skrajnych emocjach. To jest polityk, który potrafi, nie wiem, na jednym oddechu oburzyć się na coś, a na następnym oddechu powiedzieć, że się dowiemy, czy to w ogóle miało miejsce. I to jest w sumie styl rządzenia. Głośno, impulsywnie, no a polityczna odpowiedzialność? No, może gdzieś tam kiedyś. Nawrocki z kolei w Polsce robi dokładnie ten sam numer, tylko w naszych realiach. Dla przynajmniej połowy Polaków zapracowuje sobie na opinię człowieka, który w sprawach najważniejszych wybiera kurs konfrontacji, pokazówki, wewnętrznej wojny, zamiast chłodnej racji stanu. Najgorsze jest to, że on to sprzedaje jako siłę i duży kawałek jego wyborców gdzieś czymś, oczami pewnie nie, ale tę siłę widzi. W tym samym czasie, kiedy mamy realne tematy bezpieczeństwa, co robi duży pałac z Nawrockim w środku? Zamiast komunikacji i współpracy mamy przeciąganie lin. Rząd domaga się pilnego spotkania z prezydentem. Szef MON mówi o potrzebie uzgadniania kwestii komunikacyjnych i o planach na przyszły rok, także tych planach niejawnych. Czyli co? Państwo ma działać jak państwo, jedna drużyna, przynajmniej w kwestiach bezpieczeństwa. No chyba po politycznym trupie Kaczyńskiego zdaje się w tej sytuacji mówić Nawrocki i w odpowiedzi słyszymy przecież no, na poważnie tekst można tak było od razu. Tak mówi Nawrocki. Serio? Bezpieczeństwo kraju jako pole do gówniarskich złośliwości? Jakbyśmy rozmawiali o tym, kto komu nie odpisał na SMS-a, a nie o służbach, nominacjach, procedurach? Do tego dochodzi oczywiście spór o awanse oficerskie. Warto przypomnieć, że premier informował przecież, że Nawrocki zablokował wnioski o awanse. To było 136 nominacji przyszłych oficerów SKW i ABW. A pałac odpowiada narracją o braku zgody premiera na spotkania i o tym, że prezydent czeka na rozmowę z szefami służb. Jaki mamy efekt? No jasny efekt. Mamy chaos. Wrażenie, że struktury bezpieczeństwa są niejako zakładnikiem politycznej przepychanki, ale przepychanki z inicjatywy tymczasowego, miejmy nadzieję, jednokadencyjnego, miejmy nadzieję, lokatora dużego pałacu. To teraz powiedz mi proszę, to ma być patriotyzm, to ma być racja stanu, czy to jest po prostu przeniesienie mentalu Trumpa do Warszawy? Wszystko ma być o mnie, moja scena, moje warunki, mój show, tani show, ale show.
Tu wchodzi Radosław Sikorski. Cały na biało, o czym zrobiłem osobny stan faktyczny. Link do niego znajdziesz w opisie tego programu. Krótko przypomnijmy, Sikorski wchodzi, ale nie dlatego, że ma robić teatr, tylko dlatego, że przypomina fakty, które nie wiem, czy bolą Nawrockiego, ale normalnych ludzi bolą. Uderza w Nawrockiego, wyciąga temat spotkania w moskiewskim muzeum i to po bandyckim anszlusu Krymu. Link do tego stanu faktycznego znajdziesz również w opisie programu. Czyli co robi? Przypomina, polityka zagraniczna to nie jest żaden konkurs na minę twardego faceta, tylko konsekwencja, pamięć, wiarygodność. W dyplomacji ludzie nie zapominają zdjęć, nie zapominają gestów, symboli, zwłaszcza po drugiej stronie. I teraz zestawmy to jak w miarę normalny człowiek, bez doktoratu z politologii. Trump, emocjonalny wybuch na bazie opowieści przekazanej przez Putlera. Potem dowiemy się, czy tak było. Albo się nie dowiemy i będziemy twierdzić, że tak było. To jest bardziej prawdopodobne. Nawrocki, dyplomacja jako autopromocja, a w kraju wojna o procedury bezpieczeństwa i komunikacyjne przepychanki. Za to Tusk i Sikorski, bez względu na sympatie czy antypatie polityczne, bo mówimy o stanie faktycznym, twarde zarządzanie państwem, nacisk na współpracę służb, porządek w strukturach i wiarygodność. Ja wiem, że część osób powie, ale przecież dobrze, że prezydent Polski rozmawia z prezydentem Stanów. Jasne, że dobrze. Oczywiście rozmowa jest narzędziem przecież, tylko narzędzi można używać w bardzo różny sposób. Jak skalpela albo jak kibolskiej pały na łeb przeciwnika, prawda? Jeśli po rozmowie z Trumpem sprzedaje się to jako ciepłą, serdeczną atmosferę, w momencie, gdy Trump po raz kolejny reaguje emocjonalnie, tym razem na relację bandyty z Kremla i dopiero potem mówi sprawdzimy, to to nie jest żadna dyplomacja, to jest bardziej jak lokowanie produktu. Ja i Trump, zdaje się powtarzać Nawrocki. Tyle, że moim zdaniem Polska nie potrzebuje ja i Trumpa. Polska potrzebuje przewidywalności, spójnego przekazu, stabilności, wspólnej pracy instytucji. Dlaczego? Bo tu nie chodzi o to, kto komu poda rękę albo nie będzie chciał podać nogi. To z historii. Tu chodzi o to, czy my jesteśmy traktowani poważnie. A jeśli uważasz, że taka, no moim zdaniem, bezmyślna polityka na emocjach jest niebezpieczna współcześnie, zostaw lajka, udostępnij ten materiał znajomym i zasubskrybuj nasz kanał. Subskrypcje realnie zwiększają nasze zasięgi, a dzięki temu normalne, rozsądne, stanowo faktyczne słowo może brzmieć jeszcze głośniej. Pamiętaj też proszę, że nadajemy dzięki naszym patronom. Dołącz do nich, szczegóły wsparcia znajdziesz w opisie. Dziękuję. No i wracamy do tego Trumpowo-Nawrockiego, nieustającego pajacowania.
Najgorsze w tym wszystkim, oczywiście moim zdaniem, jest to, że ta żenada, ona jest nie tylko śmieszna. Gdyby ona była śmieszna, to tam pół biedy, ale ona jest groźna. Dlaczego? Trump może sobie pozwolić na chaos, bo Stany mają gigantyczne zaplecze różnych instytucji. No, choć i tam widać, że nawet republikanie czasem łapią się za łeb, jak słuchają Trumpa. Ale Polska? Polska nie ma luksusu, żeby prezydent bawił się w polityczne gierki na tle służb i nominacji, a potem robił z tego narrację o własnej wielkości. No, nie ma tutaj tej przestrzeni, nie ma tej potęgi instytucji. W normalnym kraju, kiedy pojawiają się spory o bezpieczeństwo, to po prostu się je wycisza. Zamyka drzwi, ustala wspólny front i wychodzi z jasnym komunikatem do nas, a tutaj no, wychodzi kabaret kupowany, no niestety, to nie brzmi dobrze, ale tak jest, przez najgłupszą tłuszczę. Ten kabaret ma dwie twarze, Trumpa i Nawrockiego. Dwóch facetów, którzy mają ogromną potrzebę bycia tym najważniejszym w pokoju. Nawet jeśli ten pokój to sala z mapą Europy i realnymi zagrożeniami. Zdają się tego nie widzieć. A jaki jest finał? Trump jest już w Stanach mocno oceniany przez miliony ludzi jako polityk chaosu. Mówiąc wprost, Nawrocki w Polsce robi wszystko, żeby więcej niż połowa kraju widziała w nim dokładnie to samo, tylko w wersji krajowej, takiej przaśnej, z dodatkiem skrzynki buraków, 5 kg cebuli, z lokalnym językiem, lokalnymi fochami. I teraz pytanie do ciebie, bo to jest moim zdaniem pytanie kluczowe. Czy my naprawdę chcemy, żeby bezpieczeństwo Polski zależało od duetów, obrażania się, można było tak od razu i polityki prowadzonej jak komentarze na gówno X-ie? Czy może jednak wolimy powagę, konsekwencje i ludzi, którzy rozumieją, że państwo to nie scena, tylko odpowiedzialność? Dziękuję za uwagę i jeśli było warto, wesprzyj nas symbolicznie, szczegóły znajdziesz w opisie. To był Stan Faktyczny. To jeszcze teraz zapraszam Cię na 21 na żywo. Dzisiaj widzimy się po raz ostatni w tym roku, tak to wychodzi, z doktorem Tomkiem Kowalczukiem, politologiem i filozofem. Mam nadzieję, że znajdziesz dla nas czas. Jeśli możesz, pamiętaj o subskrypcji tego kanału, to nam zwiększa zasięgi, polubieniu tego filmu i udostępnieniu swoim znajomym, którzy są zapatrzeni w Nawrockiego. Niech mają, niech się cieszą. Tak z końcem roku. Dziękuję pięknie za uwagę. Do zobaczenia w kolejnym Stanie Faktycznym i na żywo o 21 z doktorem Tomkiem Kowalczukiem.